Cześć, nazywam się Anka Hostyńska, jestem trenerką, akupunkturzystką i prowajderką T R E. I właśnie dzisiaj chciałam Ci opowiedzieć trochę o metodzie T R E. Czym jest T R E? Jest to metoda pracy z ciałem wymyślona przez Davida Berceliego i polega ona na sekwencji ćwiczeń, które uruchamiają nam drżenia neurogeniczne. Co to są te drżenia neurogeniczne? To są takie drżenia, które zapewne każdy z nas kiedyś w swoim życiu poczuł na sobie. Są to drżenia, które pozwalają nam zmniejszyć pobudzenie w naszym autonomicznym układzie nerwowym. Co to znaczy? Powiem to na przykładzie moich królików. Na przykład, kiedy jedziemy do weterynarza, no to wizyta u weterynarza, szczególnie kiedy weterynarz bierze je na ręce i wykonuje różne zabiegi medyczne, jest dla nich w jakiś sposób zagrożeniem życia. Więc jak to zwierzęta, którymi my też jesteśmy, nieruchomieją, prawda? Wchodzą w zamrożenie, nieruchomieją podczas badania, poprzez, podczas bycia u weterynarza, aczkolwiek kiedy już znajdą się w bezpiecznym środowisku, czyli zazwyczaj już podczas powrotu do domu, a najczęściej po powrocie do domu, zaczynają drżeć, czyli żeby one nie zostały w tym znieruchomieniu, w tym odcięciu od ciała, w tym zamrożeniu, drżenia neurogeniczne pozwalają im rozluźnić jakoby autonomiczny układ nerwowy i wrócić do normalnego funkcjonowania. I później jak już sobie podrżą, to sobie kicają dalej. Jak to może się przydać ludziom? Przydać. To jest nasz naturalne, fizjologiczne, fizjologiczne narzędzie, to jest coś, co my mamy, tylko że najczęściej z tego nie korzystamy, najczęściej to zatrzymujemy. Dlaczego? Jeżeli wchodzimy w taką stresową reakcję walki bądź ucieczki, czyli mamy dużo stresu, czujemy niebezpieczeństwo i nasz organizm przyzwycza-, przygotowywuje się do tego, żeby albo uciec przed tym niebezpieczeństwem, albo z nim walczyć. No i cóż się dzieje? Do krwi zostają wydzielane hormony stresowe, takie jak kortyzol czy adrenalina, zwiększa się ciśnienie krwi, podnosi nam się tętno, rozszerzają się źrenice najczęściej również, zaczynają być bardziej ukrwione mięśnie, czyli krew jakby odpływa od y, naszych organów wewnętrznych, które wtedy w poczuciu zagrożenia, w poczuciu niebezpieczeństwa nie są nam ta, ta, takie <laughs> ważne do przeżycia. Ważniejsze są mięśnie, żeby móc uciec albo yy, walczyć z tym niebezpieczeństwem. No i mięśnie zostają lepiej ukrwione i są napięte, żeby być przygotowanym w każdym momencie do tego, żeby właśnie walczyć albo uciekać. No ale cóż się dzieje w dzisiejszym świecie, jeżeli ten stres mamy, dajmy na to, w pracy? No to nie bardzo jest jak uciec albo pobić przeciwnika, to niebezpieczeństwo, albo na przykład jeżeli mamy publiczne wystąpienie i czujemy ten, ten stres, no to nie bardzo możemy uciec albo w jakiś sposób go pobić. Wtedy oczywiście jesteśmy w stanie to, nasz organizm jest w stanie to pobudzenie przytrzymać przez jakiś czas, ale później, kiedy znajdziemy się już w bezpiecznym środowisku, czyli najczęściej w domu albo w jakimkolwiek innym środowisku, które jest dla nas bezpieczne, wtedy automatycznie, fizjologicznie włączają nam się te drżenia neurogeniczne, żeby dokończyć tą reakcję. Jeżeli nie byliśmy w stanie uciec ani pokonać przeciwnika, nie mogliśmy ruchem uwydatkować tego, co przygotowaliśmy do walki czy ucieczki, to za pomocą drżeń neurogenicznych właśnie zmniejszamy ten poziom hormonów stresowych we krwi, rozluźniamy mięśnie, znowu schodzimy do relaksu, do regeneracji i możemy po prostu być rozluźnieni, już nie zestresowani, nie spięci. Czyli jest to nasz naturalny mechanizm, tylko że bardzo często, jeżeli zaczynamy czuć drżenia neurogeniczne, czuć, że ciało nam się nam drży, nam się trzęsie, no to co? Zaczynamy się spinać, żeby tego nie czuć, no bo to jest jakoś tak odbierane jako oznaka słabości, prawda? Więc właśnie dzięki T R E, dzięki tym ćwiczeniom, które w takim, można też powiedzieć, trochę kontrolowanym i bezpiecznym środowisku pozwalają nam uruchomić te wibracje, ale również je zatrzymać, czyli uczymy, uczymy się je uruchomić, ale uczymy się też je również zatrzymywać, więc jakąś kontrolę nad tym mamy. I w ten sposób możemy na przykład po ciężkim dniu, ciężkim, stresującym dniu w pracy uruchomić te wibracje i pozwolić, żeby to napięcie z nas zeszło. Ok, to teraz odpowiedź na pierwsze wasze pytanie. Czy są jakieś zalecenia odnośnie tego, jak często robić T R E i z jaką długością powinny, jakiej długości powinny być sesje? Więc takie oficjalne zalecenia są takie, że na początku, po poznaniu tej metody, nie należy korzystać z niej częściej niż trzy razy w tygodniu i drżenia około dziesięć do piętnastu minut. To są zalecenia na pierwsze tygodnie stosowania tej metody. Jeżeli poczujesz, że to jest ok po tych kilku tygodniach, że nie ma jakichś negatywnych skutków, nie czujesz się przestymulowana, przestymulowany tym, można powolutku albo wydłużać trochę czas wibracji, albo wydłużać, albo zwiększać częstotliwość, ponieważ często na początku nie mamy samoregulacji, właśnie T R E dopiero nam zwiększa tą samoregulację, kiedy czujemy, żeby czuć, kiedy jest za dużo, kiedy już powinniśmy skończyć, więc lepiej na początku zrobić sobie krótsze sesje, ale na przykład regularnie, jeżeli masz ochotę, a powolutku, powolutku je wydłużać. Ale też bardzo ważna kwestia, że to nie są zalecenia, że ty musisz robić trzy razy w tygodniu. Ja bardziej jestem skłonna powiedzieć, żeby używać T R E wtedy, kiedy czujemy, że potrzebujemy, kiedy czujemy, że chcemy, czyli żeby to nie było też jakiś nasz taki wymóg i punkt w programie, ok, czyli w czwartek o czternastej ja muszę zrobić T R E, bo mam to w grafiku, tylko raczej próbować iść z zaczuciem ciała, jak nasze ciało często tego potrzebuje i to jest ok, jeżeli potrzebujesz robić T R E raz w tygodniu, raz na dwa tygodnie i czujesz, że to dla ciebie jest ok. Ważne jest dostosowanie tego do samego siebie. To tyle na dzisiaj. Ja mam całą listę następnych Waszych pytań odnośnie T R E i postaram się w kolejnych filmikach co tydzień yy, zamieszczać właśnie odpowiedzi na kolejne jedno, dwa pytania na temat T R E. Oczywiście, jeżeli masz swoje własne pytania, to jak najbardziej pisz w komentarzach pod filmikiem. A tymczasem do zobaczenia za tydzień.